Dzień dobry, to jest wiecie co, wiecie gdzie. No jak widać, nie wiem jakim cudem, ale udało mi się zrobić jeszcze większy bajzel niż był wcześniej. Ale to dlatego, że będę zaraz malował ściany i sufit. Ta lampa jak zwykle nie chce współpracować, także bardzo, bardzo fajnie. Możliwe, że któraś ze świetlówek jeszcze podejdzie albo co. Chociaż nie wiem, bo wymieniałem tę świetlówkę już kilka razy, starter tak samo i cały, za, cały czas jest to samo, akurat właśnie na tej lewej. Trochę poszkrobałem, wyszczotkowałem wszystko, pozaklejałem gdzieś jakieś dziury, tutaj, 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 powyciągałem jakieś gwoździe, jakieś pierdoły. Tutaj ta tablica wyleciała, tutaj była druga tablica na tej ścianie, też wyleciała. Oczywiście zawartość tych tablic jest tutaj na podłodze razem z całą resztą. Na razie tak to wygląda. No, ale dobra, ups. Dobra, trzeba będzie malować. Malować trzeba będzie. O, światło się zapaliło, kurde. Przestało mrugać nareszcie. Parę osób jeszcze bardzo się martwiło tym, czy aby na pewno przykręcając tam te uchwyty pod taką beleczkę tam jedną w jednym miejscu, czy aby na pewno nie poprzekręcałem się przez sufit, w sensie przez dach i czasem nie wyszły na wierzch. Wyobraźcie sobie, że nie, nie jestem aż tak skończonym idiotą i wkręty, które tam dawałem, akurat nie te, bo tam były takie złote do drewna, akurat te wkręty były krótsze od tego, jak deski są grube. Także nie, nie przeszły. A druga rzecz tutaj na łączeniu płyt, bo tego nie pokazałem, bo zjadłem gdzieś materiał z gipsowania tego wszystkiego. Jest taka taśma, także tam jest coś takiego na łączeniu naklejone i to jest dopiero zagipsowane. Także możliwe, że pękać nie będzie. Nie wiem, nie znam się, ale widziałem kiedyś gdzieś, że, że taką taśmę się daje na łączenia, to też dałem i zobaczymy, co będzie.
Wczoraj skończyłem o północy i tak ten sufit jest pomalowany. Oczywiście pod koniec poprzedniego filmu mówiłem, że o, jeszcze tutaj sufit został do zagruntowania, to sobie zostawię już na deser, zaraz zrobię. No i nie zrobiłem i zapomniałem. I teraz się zabrałem wczoraj za malowanie i tak sobie myślę, a no niby nie zagruntowałem, ale no właściwie to co może pójść nie tak? No i tutaj są już dwie warstwy farby. <laughs> I wychodzi dziadostwo dosyć yy, skutecznie. Yy, no myślę, że jeszcze nie jest za późno, żeby to gruntem przejechać i potem malować aż do skutku. Zobaczymy, czy to się schowa. Mam nadzieję, że się schowa. Wszędzie jest niesamowita wilgoć po nocy. Dopiero zacząłem palić w piecu. Jak se przejedziemy dłonią nawet tu po ścianie, to jest wilgotna. Akurat tu już, już może nie aż tak. O, widać, że jest cała ściana taka mokra. Tutaj cały ten, cały ten pas górny to jest chyba metalowe pod spodem. I to też jest całe mokre, nawet nie będę może dotykać teraz, ale ten. Także wszędzie jest taka kosmiczna wilgoć. No mam nadzieję, że to mi wyschnie zaraz. Tutaj się pali ten kolega. W centralnym też się pali, no i będzie schnąć. Trochę podeschnie, to to zagruntuję sufit i dokończę jeszcze w tej wnęce malować, bo mi się farba skończyła. A już nie miałem za bardzo siły tam w nocy podsumowania nagrywać. Taki wynalazek też powstał. Pędzel na przedłużce, na trytytkach, żeby pomalować tam e, krawędź tego po prostu, bo tam oczywiście wałek nie sięgał i gdzieniegdzie trzeba było pędzlem jeszcze popoprawiać.
Le boom!
Dobra, to się powinno potem trzymać, mam nadzieję. Oczywiście mi się skończyła karta pamięci, miejsce na... No i już potem poza filmem jakby zrobiłem ten kawałeczek tutaj, bo tu była taka dziura. Wyskrobałem, wyczyściłem, zagruntowałem, wszystko ładnie, kurde. Na równo jest ładnie zrobione, nawet rok jest tam wydru-, wydrapany prawilnie. Także ten, no dobra, czas się stąd zwijać, słuchajcie. I no, może jutro to, albo pojutrze, jak wyschnie. Dobrze wyschnie, musi dobrze wyschnąć. Do widzenia. Oczywiście, żeby się nikt nie zesrał potem z prawami autorskimi na YouTubie, to kurde, nawet muszę radio wyłączać, jak zaczynam nagrywać. Super sprawa. Mmm, jaka dobra zupka. Nie, to nie jest przepracowany olej silnikowy, to jest tylko woda z mycia tych ścian tutaj. <laughs> Ha, i to nawet nie wszystkich.
O!
Dzień dobry. Kolejny piękny dzień, kolejne niezapomniane przygody. Tak, jak widać regał, który tu stał, już tu nie stoi. Tutaj jest nowy regał, który będzie stał tutaj, gdzie sobie tak ślicznie poukładałem drewienko pozyskane z tego regału tutaj, co, co, co tutaj stał taki żółty ten. Wszystko już na Olmet pojechało. Tamta skrzyneczka była pełniutka, także fajnie. Fajna cena złomu, kurde, dziewięćdziesiąt groszy za kilo, mo- może być, tak by mogło być. Tutaj jest, część już poszła oczywiście z dymem, część została, to jeszcze też będzie na opał oczywiście, ekologiczne, czyste, normalnie drewno, trochę skurzone tylko, ale ten, gwoździe są co prawda, ale gwoździe się nie palą, więc chyba będzie dobrze, Greta nie bij pliska. Po malowaniu już jest kilka dni i takie śmieszne rzeczy w paru miejscach. To było zagruntowane, yy, tutaj chyba w sumie nie wiem, bo tutaj na pewno ten, ten, tę krawędź tu gruntowałem, bo to było z gipsu. No jak widać tu się trzyma, ale w paru takich losowych, dziwnych miejscach mi ta farba zeszła i nie wiem w sumie dlaczego. Jakaś taka świetna farba na wodzie, wiecie, ekologia i te sprawy. Tutaj też mamy coś takiego. Tu akurat może to jest moja wina, bo tu wilgoć trochę była i ta ściana jest zawsze zimna. I też właśnie widać, że tak trochę zeszło. Tutaj sobie ubrudziłem rękawem, bo tak chciałem zedrzeć trochę tych luźnych kawałeczków i tak trochę miałem rękawek brudny i tak wyszło. Tutaj też widać najlepiej, o, i takie coś. No ale nie ma problemu, ja sobie to pomaluję drugi raz, zedrę tam, przejadę szczotką drucianą tak lekko i powinno być ok. A, no i drzwi mają, jedne na razie mają już płytę O S B przykręconą. Też to nie jest najlepszy sposób, bo te śruby są przestrzelone na wylot, po prostu to są śruby zamkowe, z tamtej strony jest taki grzybek i jak też jest bardzo mroźno i wilgotno, znaczy na zewnątrz mroźno, w środku wilgotno, to te śruby są całe tutaj takie fajne z lodu. No ale niestety trudno. No oj, tam mostki cieplne, tak jakby tutaj potężna szpara, która tu jest, przez którą widać świat zewnętrzny, tam jest coraz szersza na dole i tu jest taka gąbeczka. Ja sobie ją potem wkleję i będzie git malina. A to są narzędzia kluczy połamanych, po, poobrywane. Taki wynalazek, bardzo dużo wynalazków. Klucza płaskiego, kawałek pręta, końcówka zaś spawana, cuda na kiju. Miks narzędziowy, obcęgi, pilniki, jakieś rzeczy, kolejny miszmasz, uchwyty, cęgi, jakieś ściągacze do łożysk, szczypczyki, narzynki, gwintowniki, imbusy, plastikowe duperele, nasadki, bity, takie klucze, pręty w różnych rozmiarach, takich kluczy, metale kolorowe, dogecoiny, narzędzia do pudełek. Ten stół trzeba trochę odsunąć. Tamten syf jeszcze worków zapomniałem żółtych, kurde. A ten regał tu i tak będzie dobrze, że tutaj regał to się jeszcze tam poprawi, pomaluje i tu będzie regał, tu będzie, tutaj się regał postawi, taki sam jak tamten regał, tu się będzie regał, regał tu się postawi. Fajnie, że to już tu ładnie poukładałem, bo znowu muszę to poprzekładać, także tutaj regał tu będzie, tu będzie stał regał taki, mm, regał taki tu będzie stał. Taki, taki regał, taki jak tamten regał. Tu będzie regał stał, będzie regał.
A, jeszcze nie powiedziałem, że kaloryfery są pomalowane na, na czarno, bo taką farbę miał kuzyn, tam kolega kuzyna akurat malował takim odkurzaczem jakimś boszowskim. U nich kaloryfery, tam u nich mają cztery takie, tylko że dłuższe i takie trochę bardziej rozczapieżone. Ja tu mam takie krótsze, mniejsze i ten. No i też u nich to kurde fajnie wyszło i też poprosiłem ładnie i, i przyszedł i, i prysnął tutaj, chyba z dwadzieścia minut to zajęło. Co prawda jak folię wyciągałem za tego, tego, to trochę tam ściana się ładna, nowa pobrudziła, ale to się jeszcze zrobi. No i rurki jeszcze trzeba pomalować, ale to pędzlem. Szafeczka już złożona, może się wydawać na razie trochę krzywo, ale zaraz ją przykręcimy do ściany, to się wyprostuje. Tutaj wierciłem otworki. Okazuje się, że ta wiertara jest trochę zbyt agresywna. No i niestety w połączeniu, w połączeniu z dosyć cienką ścianą uzyskujemy takie coś. <laughs> Taka ładna była ściana, kurde. No, bo wiertałem sobie tym, ale to w taką cegłę trochę średnio wchodzi, bo tu jest jak widać cegła czerwona, tu jest suporeks, to wszędzie, także tam trochę lepiej wchodzi. No i tutaj najpierw chciałem wiercić, to był bardzo dobry pomysł, tutaj jakoś tak wychodzi, bo to jest tak idealnie ta na szerokość tego kawałka ściany. Zupełnie jakby ktoś to zaplanował, nie? No i tutaj damy takie kątowniczki po prostu, no bo, no. Tutaj sobie regał już stoi, na nim jest drewienko poukładane, tutaj w pudełkach te wszystkie narzędzia, tutaj jakieś na bieżąco rzeczy, tamten miszmasz, stolik odsunięty, umyty, ściany umyte, odpajęczynowione, także dobre. Teraz trzeba pomalować. I nawet jasno jest na zewnątrz. No, to ściana pomalowana. Co prawda też ją odtłuściłem, znaczy umyłem najpierw, potem odtłuściłem. I tutaj widać, gdzie było pomalowane na farbę jakby tę białą, to też już się złuszczyło śmiesznie, jakoś tak, nie, nie, nie wiem o co chodzi. Jeszcze to ustrojstwo jest do pomalowania na żółto, ale tam, tam jest dużo żółtego, to na razie nie trzeba. Nie no, to pomaluję, ale to już poza tym filmem.
Założyłem głośniczek, ale nie, nie mogę wam puścić nic, bo hehe, prawa autorskie. Pomalowane jest biało, podsumowując, bo to koniec i ja tyle dni to nagrywałem, że już w końcu nie wiem. Pomalowane jest wszystko na biało, pomalowane jest wszystko na szaro, pomalowany jest pasek, który nie jest czarny. On jest taki, kurde, takie jak to, kurde, super, super, takie jak to, <laughs> takie szare, e, tak jest taki grafitowy, coś takiego. Rurki są czarne, kaloryfery są czarne. To nawet pomalowałem w ramach takiego detalu, to się, to się tu świeci, to nie jest po prostu, bo to jest jeszcze mokre wszystko. Ech, głośnik wisi, to jest całe pięknie na żółto opierdzielone.
Dźwig.
Też jest żółto, taki ten szary grafitowy, nawet haczyk z kuleczką też jest już pomalowany. Tego dziadostwa cały czas jeszcze nie ruszałem za bardzo, muszę tam jakimś odplamiaczem, znaczy tym odplamiaczem, no tym y, wybielaczem to jakoś potraktować, albo innym dziadostwem. Także, także tak. Osprzęt też pomalowałem na czarno. Tego jeszcze nie zmieniam, bo nie ma sensu tego zmieniać, jak jeszcze nie mam e, całej instalacji zrobionej, bo muszę instalację przerobić tak, żebym miał tu podlicznik. No bo co mam tu jeszcze powiedzieć, no. No drzwi jeszcze będą gdzieś wstawione tam do wyjścia, ale wejście jest trochę za niskie i tam chyba nadproże będzie trzeba rozpierdzielić. I na razie mam mieszane uczucia co do tego. Także N W M. Dźwig! A i na zewnątrz takie światełka zrobiłem z czujnikiem ruchu. Także ten świeci sobie. Nara.